Za wami mecz z G K S-em Tychy. Myślę, że to był taki mecz, gdzie dużo drobnych rzeczy złożyło się na ten końcowy wynik.
Myślę, że na pewno no, gdzieś tam chodzi za nami, można powiedzieć, jakieś fatum, jakaś klątwa, nie umiemy strzelić tych bramek, nie umiemy wykorzystać tego, co mamy, tych sytuacji. No i właśnie w takich meczach z takimi drużynami właśnie jak G K S Tychy, czy nawet G K S Katowice, Unia Oświęcim, to tam już takie mini detale już naprawdę biorą górę i wygrywa po prostu ta drużyna, która wykorzysta ich więcej, tak.
Tychy na pewno rozwinęły się od początku sezonu. A jakbyś ty ocenił wasz rozwój, odkąd tutaj zagraliście ten pierwszy mecz również z G K S-em Tychy?
Wydaje mi się, że, że gdzieś tam idziemy cały czas w górę, ta nasza gra nie wygląda źle, jakby no, tak jak mówię, no gdzieś za nami chodzi to, to fatum, nie umiemy, nie umiemy strzelić tych goli, nie umiemy tego przełamać, mamy, stworzymy sobie sytuację, ale, ale nic nie wchodzi, także, także myślę, że, że trzeba, jak, jak przyjdzie taki dzień, że w, że w końcu gdzieś to tam puści po prostu to napięcie, to, to fatum, to wtedy, wtedy jeszcze będzie lepiej.
W Tychach przegraliście cztery zero, tutaj te dwie bramki zdobyliście. Wiem, że to jest pewnie marna pociecha, ale czy to znaczy, że to wy troszkę lepiej odrobiliście tę pracę domową?
Tak jak powiedziałem, no z każdym meczem gdzieś tam gramy lepiej, coraz lepiej i, i właśnie tak jak teraz, tak jak dzisiaj to wyglądało, no strzeliliśmy gdzieś te, gdzieś te dwie bramki, ale nadal to było za mało, żeby wygrać, no i, i tyle, no.
Dostajesz w tym sezonie szansę gry w Zagłębiu Sosnowiec. Pewnie to nie są jeszcze takie minuty, o jakich byś marzył, ale jak podchodzisz do gry na tym najwyższym szczeblu rozgrywkowym?
Mm, myślę, że, że tak jak podchodziłem, jak, y, grałem gdzieś tam wcześniej właśnie w naszej polskiej Ekstralidze, no staram się wykorzystywać każdą zmianę, jaką dostanę, każdą minutę, jaką dostanę, także, także tak do tego podchodzę.
Poziom cię zaskoczył? Czy byłeś gotowy na to, co tutaj spotkałeś?
Y, tak jak mówię, no gdzieś tam, gdzieś tam lizłem już tego trochę, tego, tej Ekstraligi naszej polskiej, więc, y, spodziewałem się, myślę, co, co tu mogę zastać, czego mogę oczekiwać, więc, więc niczym się nie zdziwiłem, a w sumie można powiedzieć trochę zaskoczyłem, że, że ta liga idzie z roku na rok do góry.